Że tak się wydarzyło, że jestem tutaj z wami z powrotem. Ale kurwa, przecież ja kurwa nic złego nie robiłem, kurwa, tak naprawdę. Chuj. Oj. Skurwysyny jebane. Ja się nie poddaję, no ale kurwa ciężko mi z tym wszystkim było, kurwa. Siedzieć, kurwa, za jakieś jebane zarzuty. Kurwa, 207, znęcanie się. No dajcie spokój, kurwa. Gdzie ja, kurwa, nigdy bym się nad nikim nie znęcał, kurwa, w życiu. Dobrze, że mnie wypuścili, kurwa. Się to udało, dzięki Bogu. Dzięki Bogu, kurwa.